Nie wszystko, co ważne, da się powiedzieć wprost. Czasem trzeba to napisać, nawet jeśli nikt tego nie przeczyta. Albo powiedzieć, nawet jeśli nikt nie odpowie. Są słowa, które rodzą się nocą, z ciszy, z tęsknoty, z tego, czego nie zdążyliśmy powiedzieć. Piszemy je w myślach między jednym oddechem a drugim. I choć nikt ich nie usłyszy, i tak próbujemy. Bo niektóre uczucia nie proszą o odpowiedź. One po prostu chcą być wypowiedziane. To są listy nieprzeczytane. Nie pamiętam twojego imienia. Pamiętam za to wszystko inne. Twój zapach był pierwszy. Jeszcze zanim podniosłaś wzrok, zanim odezwałaś się po cichu przy barze, zanim przysunęłaś się do mnie tak blisko, że świat przestał mieć znaczenie, najpierw był on. Zapach kobiety, która nie prosi o uwagę, po prostu ją ma. Nie był nachalny, był jak cień światła w ciemności, gdzieś pomiędzy wanilią a pieprzem. Ciepły, zmysłowy, zapadający w pamięć jak widok słońca, które po ciężkiej burzy przebija się przez ołowiane chmury. Nie do pomylenia, nie do zapomnienia. To nie był zapach perfum, to był zapach skóry. Twojej skóry. Prawdziwy, zbyt prawdziwy. Nie wiem, jak to się stało, jedna rozmowa, jeden kieliszek, jedno spojrzenie za długo. I już wiedziałem, że jeśli dziś odejdziesz, coś we mnie pęknie. A potem był moment zawieszenia, jakby świat na chwilę zapomniał oddychać. Nasze ciała, napięte, bliskie, milczące, mówiły wszystko, czego nie powiedziały usta. Byłaś obok mnie, naga, ale nie tylko z ubrania. Z każdą sekundą coraz bardziej obecna, coraz bardziej prawdziwa. Całą sobą. Nie pamiętam, co mówiłem, ale pamiętam, że słuchałaś. Jakbyś znała mnie od zawsze. Nie potrzebowaliśmy słów.
Wiem, że to była tylko noc i może właśnie dlatego nie potrafię jej zapomnieć. Nie miała w sobie niczego więcej niż tego, co najważniejsze. Byliśmy tylko ludźmi, a jednak coś we mnie zostało. Obudziłem się, gdy już ciebie nie było. Nie zostawiłaś karteczki, nie zostawiłaś numeru, nie zostawiłaś obietnicy. Zostawiłaś tylko siebie w powietrzu, w mojej koszuli, w tym wszystkim, co już nie pachniało tak samo. Nie myłem się przez kilka godzin, nie dlatego, że byłem zmęczony, ale dlatego, że bałem się, że cię zmyję. Z palców, z szyi, z moich myśli. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś się zobaczymy. Nie wiem, czy tamtej nocy miałaś gdzie wracać. Nie wiem, czy był ktoś, kto czekał. Ale wiem, że ta noc zmieniła coś we mnie. Może to śmieszne, może to za dużo po jednej chwili, ale gdybym miał wybór, to zamiast miliona wspólnych dni z kimkolwiek, wybrałbym jeszcze jedną noc twojej obecności. Bo są kobiety, które się pamięta i są kobiety, które się czuje. Ty jesteś tą drugą. Nie szukam cię, nie wypytuję, nie chcę rozebrać tej chwili na części. Chcę tylko, byś wiedziała, że zostawiłaś po sobie coś więcej niż ciepło. Zostawiłaś swój zapach. A ja od tamtej pory nie potrafię już oddychać inaczej. Twój, choć tylko raz, choć tylko na chwilę. Zapach kobiety, który pozostanie w moim sercu do końca życia.